Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu świętego w imię Ojca i Syna i Ducha. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Czy jesteście pewni, że chcecie być ochrzczeni?
Tak.
Tak. No to ja was chrzczę. Ja was chrzczę w imię Ojca i moim i Ducha Świętego. Jak chcecie być tacy jak ja, to idźcie, nauczajcie i chrzcijcie.
Okej.
Proszę bardzo.
Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Wszystkie narody, wszystkich ludzi. Idźcie i nauczajcie, idźcie i przekazujcie miłość Boga. Jak piękne jest to powołanie. Powołanie do świętości, nasze najważniejsze powołanie w życiu tak naprawdę.
Powołanie do świętości, do tego właśnie, żeby głosić też. Ale myślę, że to jest też takie mega odpowiedzialne zadanie z naszej strony i trzeba też do tego tak odpowiedzialnie podejść, że skoro otrzymaliśmy coś takiego, taką łaskę, taki dar, to trzeba odpowiedzialnie do tego podchodzić. Ale mamy też zapewnienie, że Pan Jezus jest cały czas z nami, aż do skończenia świata i że nie jesteśmy w tym sami.
To jest piękne właśnie, że Pan Jezus jakby tą całą wypowiedź zaczyna od słów: dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. No i w pierwszym odruchu można pomyśleć wywalonego. Nie, no jak wywalonego? No dana mu jest wszelka władza na niebie i na ziemi. I on to nie mówi, żeby nas gdzieś tam straszyć, tylko żeby nas pocieszyć. Żeby nam otworzyć te oczy, pokazać, że On jest z nami. I co nam się może stać, kiedy po naszej stronie jest król, władca całego świata i niebieskiego, i ziemskiego.
Mnie jeszcze też porusza to, że mimo to, że jakby niektórzy z tych właśnie 11, co przyszli na górę, to oni i tak nie uwierzyli, nie? Że jednak to też jest obarczone takim, można powiedzieć, trudem i rzeczywiście naprawdę trzeba jakby też od siebie samego chcieć i się starać gdzieś tam właśnie wychodzić na tą górę i oddawać Panu Jezusowi hołd nieustannie.
I wymagać też od siebie.
No, tak.
Nawet jak inni nie wymagają.
A nie tylko od Pana Boga wymagać, bo często właśnie tak, o Panie Boże, to, tamto, a też nic sami jakby w kierunku rozwoju relacji z Panem Jezusem nie robimy.
No to działa w dwie strony, wiadomo.
No.
Tak jak relacja z każdym człowiekiem, tak.
W każdej relacji.
No to działa w dwie strony.
Tak jak na tym obrazie, to jest mega fajne, nam to kleryk na rekolekcjach mówił, już diakon, że jak jest, już nie pamiętam dokładnie jaki obraz, ale jest obraz w każdym razie człowieka i Pana Boga i oni tak jakby na siebie pokazywali,
No, stykałem się tym palcem.
Mhm.
ale oni by się dotknęli palcami, gdyby człowiek wyprostował palec, a człowiek ma ugnięty palec i wszyscy się nie prostują.
No.
I to jest mega fajne też właśnie przy tym wszystkim, że to nie jest tak, że Pan Bóg nas nie wspiera, jak z nim nie mamy relacji, tylko On jest przy nas i my po prostu z tego nie czerpiemy. My nie korzystamy z tych darów, które On jest przy nas i mówi, ej, pomogę ci, ej, zrobię to, a my często po prostu z tego nie korzystamy, bo próbujemy jakoś na swoje sposoby i często z tego potem odwalamy manianę niestety.
No
No, a często wystarczy właśnie, jak Janek pokazał, z takiego palca zrobić taki, nie?
już w Chrzcie Świętym zostaliśmy gdzieś zaszczepieni i zanurzeni w tę relację, tylko teraz myślę, że to od nas już zależy, jak to będziemy pielęgnować i to od nas zależy, w którą stronę to pójdzie.
Dlatego prostujcie palce, niech to będzie takim znakiem przez ten tydzień, możemy się tak witać.
Tak.
Jak ten.
Cześć Ola.
Cześć. <laughs>
Prostujmy palce, dotykajmy Pana Boga, prośmy Go o pomoc i bądźmy Jego narzędziami i nieśmy Jego miłość wszystkim. Amen.
Amen.
Amen. Wiecie? Nie sądziłam, że tak będzie widać.
Ola, powiedz, co zrobiłaś.
Zepsułam przedłużkę. Ej, bo to mi się zablokowało i ja teraz nie umiem tego sobie zobaczyć. Czekajcie, po prostu się posunę.
You don't understand my power.
Ej, ale to jest ciepłe. Kurde, <laughs> gdzie to jest?
Uważasz o dzisiejszej naszej scence?
Sprawdzić, czy mikrofony działają.
Reasumując wszystkie aspekty w chwili tematu.
Chciałeś być szybciej w domu, tak przypominam, ale możesz. <laughs>
Od którego momentu łapie kamera? Czekajcie, żebym wiedział, gdzie łapie kamera.